Mateusz Pobiedziński, trener Iskry Krajenka. Panie trenerze, gratulacje. Wygraliście z klubem piłkarskim Piła dwa do jednego. Jaki to był mecz z punktu widzenia trenera Iskry Krajenka?
Dzień dobry. Dziękuję za gratulacje. Zadania wykonane po raz kolejny niemal w stu procentach. Mecz, tak jak się nastawialiśmy, na dużo walki. Piłkarsko może z naszej strony nie do końca było realizowane to, co trzeba, ale serce pozwoliło na to, że, że wygraliśmy dzisiaj.
Ten mecz spodziewał się pan, że będzie meczem po prostu wyrównanym i, i tak naprawdę tylko jeden gol będzie tutaj przesądzał o tym, która z drużyn wyjdzie zwycięsko z tego meczu, bo w ogóle w tym sezonie jesteście taką drużyną bezkompromisową. Macie na dwadzieścia pięć spotkań tylko jeden remis.
Dokładnie. Zawsze idziemy po pełną pulę. Nie myślimy o tym, żeby remisować, nie myślimy o układach, nie myślimy o y, tabeli. Tak naprawdę y, zależy nam tylko na zwycięstwie. No dzisiejszy mecz, tak jak mówiłem, no nastawiliśmy się na dużą walkę, ale to, co chłopacy ostatnio, jakie postępy zrobili, w jaki sposób trenowali, to, to byłem dość pewny za, za dobry wynik dzisiejszego meczu.
Mimo że, jak prezes Łukasz Tessman wspomniał przed meczem, trochę braków kadrowych w pańskim zespole dzisiaj jest.
Mm, tak naprawdę w całym sezonie miałem jeden mecz tylko, gdzie kadra była pełna i musiałem chłopaków wysłać na trybuny, także to nie jest żadna nowość.
To kogo dzisiaj zabrakło? Kogo, z kogo pan dzisiaj nie mógł skorzystać?
Tak naprawdę Dawid Pryciak, kolega, bardzo dobry chłopak, który w Pile ostatnio strzelił dwie bramki z dystansu, pamiętacie, mega chłopak. No plus kilku kontuzjowanych z zeszłego sezonu, chłopacy, którzy jeszcze nie wrócili po, po kontuzjach, także no tak można zliczyć pięciu chłopaków, których dzisiaj nie było. No plus Kamil Szymanek, który, który był zawieszony za kartki.
Wydaje się, że pański zespół to jest taka mieszanka rutyny z młodością, bo są zawodnicy, którzy mają już trochę tych minut na boisku wybieganych, ale są zawodnicy, którzy wchodzą dopiero do tej dorosłej, dorosłej piłki. Jak z tej masy różnej ulepić zespół?
Kluczem do sukcesu jest właśnie kombinacja doświadczenia i młodości. No, cieszę się, że na przykład dzisiaj miał okazję w takim trudnym meczu wejść yy, Jędrzejczyk, który ma szesnaście lat i chłopaka wprowadzamy tak naprawdę do pierwszej drużyny, gdzie no, trenuje już od dawna, w drugiej drużynie gra praktycznie każdy mecz. Super okazja, żeby w takim y, kluczowym meczu, w kluczowym momencie sezonu wszedł i nabierał to doświadczenie.
Dosyć szybko strzeliliście bramkę w tym spotkaniu, bo ósma minuta już Mateusz Wiedro bodajże głową umieścił piłkę w siatce. Jak z punktu widzenia trenera, który, który przygotowuje zespół do, do meczu, kiedy pada tak szybko bramka dla zespołu, pańskiego w tym przypadku zespołu, to jest, to jest działanie oczywiście in plus, no bo wygrywacie jeden do zera, ale z drugiej strony jak wtedy zespół powinien się zachować, żeby, żeby to, to konto bramkowe było jeszcze lepsze?
Tak naprawdę cały tydzień trenowaliśmy z planem, że początek meczu zaczniemy bardzo mocno. Wiedzieliśmy, że drużyna z Piły tak samo zacznie, no ale kluczem było to, że jednak my strzeliliśmy tą bramkę, no i do tego się przygotowywaliśmy. No niestety, powiedzmy po pół godzinie meczu trochę za bardzo daliśmy się zepchnąć do obrony, no ale, ale to, to jest wliczone po prostu w koszta meczu.
Zapytam pana jeszcze tą sytuację, w której, która rozgrzała pana do czerwoności, nie tylko pana, ale zawodników z ławki rezerwowych. Mówię o rzucie karnym, bo w pierwszej chwili sędzia tych zawodów nie gwizdnął tego karnego. Wyskoczyliście z ławki, jakbyście byli we wrzątku dosłownie. I sędzia boczny dał, dał znać sędziemu głównemu, że jednak jego zdaniem tam przewinienia nie było. Jak to z waszej perspektywy wyglądało?
No, byłem bardzo zdziwiony, że sędzia główny nie użył gwizdka. No, wydaje mi się, że to czysta sytuacja do ocenienia. Bardzo dobrze sędzia boczny zareagował. Mam nadzieję, że jak, jak obejrzę nagranie, to, to nie wyjdę z tego zdania, ale no tak, tak z naszej perspektywy wyglądało, że Krystian wygrał pozycję, już praktycznie miał strzelecką pozycję, no a zawodnik go trącił i wytrącił z równowagi.
Panie trenerze, sezon zbliża się ku końcowi. Już zostały dwa mecze przed wami. Jedziecie do Roska na trudny teren i gracie u siebie z Lubaszem, też z niełatwym przeciwnikiem, niewygodnym przeciwnikiem. E, jakie założenia pan ma na tą końcówkę, końcówkę sezonu? Bo, bo jesteście trzecie, czwarte miejsce to jest takie, które się przeplatacie między, między Złotowem a wami w tych ostatnich kolejkach. E, jakie ma pan założenia na te ostatnie dwa spotkania?
Tak jak mówiłem, sześć punktów zdobyć. Tak jak przed sezonem zakładaliśmy, cudownie by było zająć miejsce na podium. Jak tak sezon ukończymy, to będzie naprawdę wspaniały sezon.
A szanse na to są. Dziękuję panie trenerze, dużo zdrowia i powodzenia.
Dziękuję. Powodzenia.
Paweł Nawrocki z nami jest teraz po meczu Iskry Krajenka z klubem piłkarskim Piła. Paweł, dzisiaj nie mogłeś na boisku wystąpić z powodu nadmiaru żółtych kartek, ale powiedz, bo często tak jest, że ten, kto biega po boisku, a potem musi usiąść na ławkę, to się bardziej denerwuje od tego, który po tym boisku biega. Tak było w twoim przypadku dzisiaj?
No witam wszystkich bardzo serdecznie. No tak, no wiadomo, że człowiek by chciał pomóc, a, a nie może. Miałem cztery kartki, nie mogłem dzisiaj grać i no bardzo żałowałem, bardzo się denerwowałem też tutaj z boku, bo emocji było co niemiara. Niestety no dla nas dużo emocji też niepozytywnych związanych tutaj z, z rzutem karnym dla, dla Iskry Krajenka, ale mm, w następnym meczu będę już mógł wystąpić, także myślę, że będzie dobrze.
W, na twojej pozycji, no może nie na twojej pozycji, ale no zagrał tercet zawodników, to się potem oczywiście zmieniało, ale wystąpili Filip Laskowski, Miłosz Kowalski i e, i przypomnij, bo mi wyleciało teraz z głowy, Miłosz Kowalski i, i ten trzeci to był Radek Wącisz.
Filip Laskowski. Dokładnie tak.
Zgadza się. E, doszliśmy do, do, do wspólnego mianownika. E, Miłosz Kowalski. Bardzo pozytywne zaskoczenie chyba w ostatnich spotkaniach.
No tak, no chłopak, tak jak, tak jak mówiliśmy, rozwija się, rozwija się, bardzo dobrze wygląda, dlatego nie widzimy tutaj jakby podstaw, żeby nie dawać mu szansy i on ją wykorzystuje, także, także jesteśmy z niego bardzo zadowoleni.
Ta szybko strzelona bramka, e, za szybko e, przez Iskrę Krajenka, bo to był tak naprawdę pierwszy celny strzał w tym meczu i już gol.
No tak, no ja nie ukrywam, że y, ja sobie zdawałem sprawę, jak, jak ten mecz może wyglądać. Nie możemy stracić y, gola po stałym fragmencie gry i nie możemy stracić gola z fazy przejściowej, czyli z kontrataku. I właśnie tak, tak te bramki straciliśmy, stąd ten wynik jeden do dwóch.
To powiedz mi, a czego w takim razie w naszym zespole zabrakło? No bo no, straciliśmy te bramki, po czym, po, po, czym nie, po, po tym, po czym nie powinniśmy tych bramek stracić, ale e, czy, czy w naszym zespole jeszcze widzisz jakieś elementy, które w tym meczu zawiodły albo powinny zostać wykonane lepiej i, i dodałoby, to dałoby szansę na to, że ten wynik byłby inny?
No to no zabrakło nam jakości piłkarskiej, bo tutaj nie ma, nie ma co się oszukiwać. Jak nie strzelasz goli, mając, nie wiem, sześć sytuacji, no to to jest jakość. Jeżeli nie, nie bronisz albo bronisz w ten sposób, jak my tutaj przy, przy tej sytuacji bramkowej, no to, no to to jest jakość piłkarska i po prostu trzeba, trzeba się doskonalić. My yy, musimy się szkolić, yy, trenować każdego dnia, żeby być po prostu coraz lepszy i tyle.
Powiedz mi, a na ile tutaj jeszcze psychika odgrywa dużą rolę? No ty jesteś zawodnikiem doświadczonym, jest paru zawodników doświadczonych, jest Radek Wącisz, który wiele sytuacji piłkarskich w życiu przeżył i ty też przeżyłeś wiele różnych sytuacji nerwowych na boisku i, i, i takich, które są w końcówkach sezonu. E, czy, czy, czy jak tutaj, na ile tutaj to oddziaływanie na, na to, co, co, co się dzieje w nogach piłkarzy, co, co, co nogi podają, daje głowa?
No to na pewno jest jakiś aspekt mentalny, bo tutaj nie możemy domknąć tej ligi, staramy się ze wszystkich sił, ale, ale nie wychodzi. Ale ja mówię, ja bym wrócił tutaj do jakości piłkarskiej, bo mental to też jest część, część tego sportu. Kto nie ma mentalu, no to nie powinien w ogóle grać w piłkę. A my, nam po prostu <laughs> brakuje nieco tego i, i no musimy jeszcze mocniej trenować, żeby, żeby to zmienić.
Z drugiej strony, no nie jesteśmy po tym meczu zadowoleni z dwóch powodów pewnie. No, po pierwsze samego spotkania przegranego, bo nigdy nie jest się zadowolonym po przegranym meczu, a dwa, no tej sytuacji w tabeli, która, która jest, która, tu, którą mamy, bo mimo, że cały czas mamy szansę, bo cały czas jest wszystko w naszych nogach.
No tak, no oczywiście my się też tutaj jakby dzisiaj, dzisiaj jesteśmy troszeczkę podłamani, ale, ale mamy jeszcze dwa mecze, wszystko jest jakby w naszych nogach i rękach. No ale musimy się pogodzić z tym, że prawdopodobnie dzisiaj przestaniemy być liderem tabeli i, i do Jastrowia pojedziemy na pewno bić się o bezpośredni awans.
Jak w takim razie, w, jako trener, jako teraz trenera zapytam ciebie, jak w, w takiej sytuacji z zespołem sobie poradzić, no z tym, co, co piłkarze mają w głowach, z tym, co piłkarze mają w nogach i z tą sytuacją, którą, która przed nimi w ciągu najbliższych dwóch tygodni.
No Ja, ja do tego podchodzę tak no, metodycznie, mamy pracę do wykonania, cały czas robimy to samo, cały czas staramy się trenować, frekwencja jest dobra, także no pracą, pracą i jeżeli uśmiecha się do nas odrobina szczęścia, mam nadzieję, że, że zrobimy ten bezpośredni awans.
Czy to jest naszą bolączką w drugiej połowie tej, tej rundy, że my nie potrafimy dom, domykać meczu, czy nie potrafimy wykorzystywać sytuacji, które posiadamy? Bo to już nie pierwszy mecz, który, który rozgrywamy, gdzie tych sytuacji mamy. To nie jest tak, że my nie potrafimy dojść pod bramkę przeciwnika. Potrafimy, tylko nie wpada.
No nie wpada, no właśnie w takich decydujących momentach albo, albo słupek, albo tutaj jakiś bramkarz fantastyczną, fantastyczną interwencją się popisze, ale ja nadal będę wracał do, do jakości. Piłka nożna to są gole. Jeżeli ma się sześć sytuacji, strzela się jedną, no to jest się po prostu przeciętnym piłkarzem i, i tyle. Jeżeli mamy sześć sytuacji, skończy, skończymy pięć, no to, no to wtedy wszyscy są szczęśliwi. No, na razie, na razie nie wychodzi, ale mam nadzieję, że, że po tych dwóch kolejkach jeszcze będziemy szczęśliwi.
Dzięki, Paweł. Dużo zdrowia, powodzenia.
Dziękuję.